Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę robił pyszne burgery z grilla, ale nie takie, wiecie, na samym mięsie, tylko do wołowiny wkroję bardzo dużo zieleniny, a więc zaczynajmy. Zobaczcie, mam tutaj porządny kilogram mięsa wołowego zmielonego, porządny pęczek dymki i porządny pęczek natki pietruszki. Grill oczywiście już się rozgrzewa. Gotowe, zielenina wkrojona, więc teraz musimy to przyprawić. Dodaję trochę soli i oczywiście pieprzu. Świeży, roztarty w moździerzu. Soli jeszcze jest troszeczkę za mało, ale posolimy jeszcze później po samych kotletach. I wyrabiamy. Więcej tutaj nic nie dodaję. Wyrobić musimy bardzo dobrze, ponieważ dodaliśmy zieleninę i w trakcie smażenia, żeby nam się nie zachciały rozpadać. Teraz będziemy formowali kotlety. Zrobię ich 4 sztuki. Mięso będziemy musieli podzielić na 4 części w miarę równe. Zobaczcie, robię taką kulę i gotowe. W każdym kotlecie robię taką dziurkę. Chodzi o to, żeby w trakcie smażenia po prostu kotlety nie za bardzo puchły. Pogoda niezbyt sprzyjająca, ale cóż, uwielbiam gotować na zewnątrz, a jeszcze jak mam ku temu warunki, to łoch.
To takie kotlety po 250 gramów mięsa. Kotlety uformowane, więc delikatnie przyprawię je solą. Pieprzu już nie daję. Obleję je olejem, ponieważ one idą na ruszt. Gdybyśmy tego nie zrobili, kotlety by się po prostu zaczęły nam przylepiać. Kotlety możemy kłaść na ruszt. Pamiętajmy jedną ważną rzecz. Tutaj z brzegu jest mniejsza temperatura jak tam w środku, więc kotlety położymy po środku. I niech się smażą, a my w tym czasie przygotujemy bułki i sos. Bułki tylko przekrajam na pół i posmaruję masłem. I za chwileczkę będziemy również je przypiekali. Następnie posmarowane bułki posypię suszonym oregano. No i teraz bułki możemy położyć na ruszt. Bułki oczywiście kładę masłem do dołu. Bułki musimy pilnować, żeby topniejące się masło nie zaczęło nam się za bardzo palić. Dobra, odwrócę kotlety.
Bułki są już gotowe, więc je zdejmujemy. Zobaczcie, jakie są piękne i rumiane. Przełożę kotlety na górę, niech sobie dochodzą. A w to miejsce położę pokrojoną w plastry czerwoną cebulę. Poleję cebulę olejem i delikatnie posypię solą. I możemy kłaść na ruszt. Na kotlety położę teraz po plasterku żółtego sera. Zamykam i czekam kilka minut i wszystko będzie za chwileczkę gotowe. Jeszcze tylko zrobię sos, do którego dodajemy 2 łyżki keczupu, ulubionego, taki jaki lubimy. 2 łyżki kaparów, to jest zamiast korniszonów. I 2 lub 3 łyżki majonezu. Sól i trochę pieprzu. To wymieszam i wkroję jedną małą papryczkę chili. Razem z pestkami. Sos musi być wyrazisty. No i po krótkim oczekiwaniu wszystko jest gotowe. Cebula się pięknie zrumieniła, a jak pachnie. Grill już mogę wyłączyć.
Możemy zacząć składać burgery. Tutaj mam trochę sałaty, ale najpierw sos. Taki z kaparami, lekko kwaskowaty. Trochę pomidorów. Pomidory dobrze jest delikatnie posolić. Kotlet. Do tego zgrillowana cebulka. Zobaczcie. Sama dobroć. Trochę sosu na drugą połówkę bułki. I moje burgery z grilla są przygotowane, więc za chwileczkę jednego z nich spróbuję. Są po prostu idealne. Po prostu one są. Powiem wam tak, dawno nie jadłem burgera, a szczególnie takiego dobrego. Jest po prostu perfekcyjne. Chrupiąca bułka, delikatny kotlet, kaparowy sos, po prostu pychota.
A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego i zobaczcie, kilka składników, grill i takie pyszności gotowe.